Jesteś, Adrian, bardzo inteligentnym mężczyzną, bardzo lubię twoje wypowiedzi. Ja mam takie pytanie. Ile to jest pierwiastek z 55 podniesiony do kwadratu?
55 do kwadratu?
Widzę, że
Pierwiastek z 55 podniesiony do kwadratu, do potęgi drugiej.
mamy kącik krychy.
Pierwiastek z 55. 43? Nie, kurwa, czekaj, pierwiastek, to trzeba podzielić?
Ja znam odpowiedź, mogę?
No.
Pomogę ci.
No dajesz, Dawid.
Pomogę ci. No pierwiastek z 55 to jest 5 i do kwadratu, no to będzie 55.
Ale dlaczego 5?
Tak? 5 razy 5 do 5, 5 razy 5, 5, nie, poczekaj, nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Chłopaki. Jeżeli podniesiemy pierwiastek,
5 razy 5, 20, 5, 5, 5.
55 podzieli.
Zaraz, poczekaj, 5.
Pierwiastek ze 110 to jest 12? 12 to jest?
Nie.
jeżeli podnosimy pierwiastek do potęgi drugiej, to wynik będzie tą cyfrą, która jest pod pierwiastkiem, czyli 55.
Nie, nie, nie.
Ale dla... No jak, przecież no.
No to powiedziałem, 55?
Nie, ty powiedziałeś 5 i później coś jeszcze kombinował.
No nie no, ale podnosi, no ale jakby...
Nie.
To
Nie, chodzi 2.
Dobrze, to inaczej.
pierwiastek to jest dzielenie, czy...
Pomnóż 55 razy 55 i masz
Nie, wynik to 55.
55.
3025. I to bierzesz pod pierwiastek, wtedy masz 55. To są własności matematyczne.
Dobra, masz jeszcze jakieś pytanie, czy tylko kącik krychy?
O ja pierdolę.
Nie, mam do ciebie pytanie.
Feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.